Mamy 14 oczek metodą tradycyjną, czyli metodą long tail cast on. 2, 3, 4, 12, 13 i 14. Pierwszy rząd. Pierwsze dwa oczka są oczkami lewymi. Pierwsze się trochę trudno przerabia, ale już potem będzie łatwiej. Czyli pierwsze dwa na lewo, następne 7 na prawo. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6 i 7. Następne dwa na lewo. Raz i dwa. Teraz jedno na prawo i znowu dwa na lewo. Raz i dwa. Pierwszy rząd. Odwracamy. Rząd drugi wykonujemy tak, jak oczka schodzą z drutu. Czyli pierwsze dwa na prawo. Raz i dwa. Następne na lewo. Następne dwa na prawo. Raz, dwa. Następne 7 na lewo. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6 i 7. I ostatnie dwa na prawo. Odwracamy. Rząd trzeci. Mamy dwa oczka lewe.
Oczko lewe i lewe. I teraz przerabiamy dwa oczka razem na prawo, które mają pochylić nam się na lewo. Więc pierwsze oczko przekręcam w ten sposób, drugie oczko przekładam normalnie i przerabiam je przez tylnią nóżkę. Możecie zrobić je tradycyjnie, przekładając tak samo dwa oczka, natomiast ja uważam, że tak ładnie się układa, więc ja tylko przekręcam to pierwsze oczko. Następnie mamy trzy prawe. Raz, dwa, trzy. I tutaj mamy dwa oczka prawe przerobione razem, pochylone na prawo, czyli po prostu przerabiam dwa oczka razem. I one nam się pochylą na prawo. Następnie mamy dwa oczka lewe. I teraz wykonujemy narzut, prawe, narzut i ostatnie dwa na lewo. Odwracamy. I rząd czwarty, tak jak schodzi z drutu, narzuty na lewo. Czyli pierwsze dwa oczka na prawo, raz, dwa. Teraz trzy oczka na lewo, łącznie z narzutami. Trzy na lewo, dwa następne na prawo i następne 5 na lewo. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. I dwa ostatnie na prawo. Raz i dwa. Rząd piąty. Pierwsze dwa na lewo. I teraz następne dwa przerabiamy razem na prawo i pochylamy je na lewo. Czyli ja pierwsze sobie przekręcam, drugie nie. I obydwa przerabiam przez tylnią nóżkę. Następnie jedno prawe. I teraz znowu dwa na prawo przerabiamy razem i pochylamy je na prawo, czyli po prostu przerabiamy dwa razem. Dwa lewe.
Dwa lewe i teraz mamy prawe, narzut, prawe, narzut, prawe i dwa lewe. Odwracamy robótkę. Wykonujemy rząd szósty, tak jak schodzi z drutu, narzuty na lewo. Czyli mamy tak, dwa pierwsze na prawo, prawe i prawe. I teraz mamy 5 na lewo. Raz, dwa, trzy, cztery narzuty na lewo, 5, 2 na prawo, 3 na lewo, raz, dwa i 3 i 2 na prawo. Odwracamy i teraz będzie rząd siódmy. W rzędzie siódmym pierwsze dwa na lewo, pierwsze na lewo, drugie na lewo. I teraz będziemy z tych trzech oczek następnych wykonywali jedno, tak aby centralne było na środku. Wykonujemy to w ten sposób, że tak jakbyśmy mieli przerabiać na prawo, zdejmujemy tylko te dwa oczka, to trzecie przerabiamy na prawo i teraz te dwa pierwsze przekładamy nad tym trzecim. W ten sposób i robi nam się oczko centralne na wierzchu. Dalej mamy dwa na lewo i teraz mamy dwa na prawo, narzut, prawe, narzut, dwa na prawo, raz, dwa i dwa na lewo, ostatnie oczka. Przekręcamy. Rząd ósmy, tak jak schodzi z drutu, czyli prawe, prawe. Tutaj mamy 5 lewych, raz, dwa, trzy, cztery i 5, 2 na lewo, Przepraszam, 5, 7. 7 na lewo, bo były 2 na prawo i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na lewo. I teraz 2 na prawo i 1 na lewo. I ostatnie 2 na prawo. Przekręcamy. I teraz będziemy wykonywali rząd dziewiąty. Rząd dziewiąty tak jak schodzi z drutu, czyli oczko lewe i lewe. Teraz mamy prawe, 2 lewe, 7 prawych, raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 2 na lewo. Raz i 2. Przekręcamy i rząd 12 tak jak schodzi z drutu, czyli prawe, prawe, 7 lewych, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 na prawo, 1 na lewo i 2 ostatnie na prawo. Przekręcamy i rząd 11 przerabiamy następująco. 2 pierwsze na lewo, lewe i lewe. Teraz mamy narzut, prawy narzut, 2 na lewo, raz, 2. I tutaj mamy 2 na prawo przerobione razem, pochylone na lewo. 3 prawe, raz, 2, 3 i 2 przerobione razem na prawo, pochylone na prawo, czyli w ten sposób. I 2 lewe. Odwracamy. Rząd 12 tak jak schodzi z drutu.
I dwa na prawo ostatnie. Odwracamy. I mamy rząd 13. Pierwsze dwa na lewo. Następnie mamy prawe, narzut, prawe, narzut, prawe, dwa na lewo. I teraz mamy dwa, przerabiamy na prawo razem, pochylone na lewo, jedno prawe i znowu dwa razem na prawo, tym razem pochylone też na prawo. I dwa lewe. W ten sposób. Odwracamy robótkę. Rząd 14, tak jak schodzi z drutu. Odwracamy i wykonujemy rząd 15. Dwa pierwsze na lewo. I teraz mamy dwa prawe, narzut, prawe, narzut, znowu dwa prawe, dwa lewe. I teraz z tych trzech przerabiamy je na prawo z centralnym, środkowym na wierzchu. I dwa na lewo. I ostatni rząd, 16. Przerabiamy tak, jak schodzi z drutu. I dwa na prawo. I tak wygląda nasza próbka, nasz raport.